Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o monitoringu domu. Zastanowimy się, jakie są najważniejsze parametry, na co zwrócić uwagę przy wyborze systemu oraz jakie elementy są kluczowe dla skutecznej ochrony naszego mienia. Przeanalizujemy również ceny różnych rozwiązań, aby pomóc Wam podjąć najlepsze decyzje. Zapraszam do oglądania. Założenie monitoringu domu staje się powoli standardem. Trudno się temu dziwić, skoro tak istotne jest bezpieczeństwo domu. Co ważne, na nowoczesne systemy monitoringu domu nie trzeba wydawać majątku i już za kilkaset złotych można zagwarantować sobie i swojej rodzinie wysoki poziom bezpieczeństwa oraz mieć wszystko pod kontrolą. W jaki sposób działa monitoring zewnętrzny domu jednorodzinnego i na jaka technologię się zdecydować? Sprawdźmy. Dlaczego warto zainstalować monitoring wewnętrzny i zewnętrzny? Komfort mieszkania w domu jednorodzinnym zależy nie tylko od funkcjonalnych i estetycznych rozwiązań projektowych, ale także przemyślenia kwestii bezpieczeństwa. Dotyczy to zarówno bezpieczeństwa samych domowników, jak i ich mienia. Podstawa będą oczywiście solidne drzwi zewnętrzne czy rolety antywłamaniowe, jednak nie zapewnia one całkowitej ochrony. Modne S A obecnie duże przeszklenia, które podnoszą walory estetyczne i wygodę mieszkania, zwiększają dostęp światła naturalnego. Pozwalają jednak łatwiej potencjalnemu złodziejowi oszacować wartość przedmiotów znajdujących się wewnątrz domu. Posesje niezabezpieczone stają się dość łatwym celem dla włamywaczy, ponieważ nie wymagają szczególnie skomplikowanego planu działania czy dużych umiejętności, aby dostać się do pomieszczeń. Niektórych zadowalają atrapy kamer, jednak nie wydaje się to rozwiązanie optymalnym. To właśnie dlatego coraz więcej osób rozważa monitoring domu. Odpowiedniej jakości zestaw monitoringu domu, czyli kamery, rejestratorów, zasilaczy i dysków twardych okazują się niezbędne, aby cały system pracował prawidłowo. Niekoniecznie jednak trzeba decydować się na system alarmowy i monitoring domu z najwyższej półki cenowej. W ofercie rynkowej dostępne są dobrej jakości systemy alarmowe i zestaw do monitoringu w bardzo korzystnej cenie, więc widok kamer na prywatnych posesjach już nikogo nie dziwi. Wydatek na monitoring na zewnątrz domu na pewno nigdy nie będzie bezcelowy. Co więcej, koszt zakupu i instalacji monitoringu w domu zazwyczaj okazuje się znacznie niższy od kosztów poniesionych w przypadku wandalizmu, włamania czy kradzieży. Nawet nie ma co wspominać o równie wysokich kosztach moralnych i straconych nerwach. Kamery zewnętrzne na bieżąco monitorujące całą działkę pozwala uzyskać rzetelne informacje o tym, co aktualnie dzieje się na danym terenie. Można być w tym czasie nawet daleko od domu i cieszyć się urlopem, jeśli zdecydujemy się na monitoring domu z podglądem online. Monitoring zagwarantuje całodobowy podgląd, kamery C C T V mają też zaawansowane funkcje jak detekcja ruchu czy rozpoznawanie twarzy. Istnieją również systemy monitoringu łączące systemy alarmowe.
W zasadzie nawet zaleca się, aby monitoring domu i system alarmowy zostały zintegrowane, co podniesie jeszcze bardziej poziom ochrony domu. W każdym razie do wyboru będzie kilka opcji systemu i kamer, które należy dopasować do indywidualnych potrzeb oraz możliwości finansowych. Jednocześnie trzeba pamiętać o poprawnej instalacji oraz synchronizacji urządzeń, aby monitoring rzeczywiście w porę informował o zagrożeniach i poprawiał tym samym bezpieczeństwo domu. Jeżeli ktoś nie czuje się na siłach, aby samodzielnie zamontować i skonfigurować monitoring domu, to najlepiej zamówić cały zestaw monitoringu razem z montażem. Pozwoli to zaoszczędzić czas, a nawet pieniądze. Instalacja monitoringu zewnętrznego – niezbędne elementy systemu. Pierwszym krokiem musi być dokładne przygotowanie planu działania i zastanowienie się nad rodzajem monitoringu zewnętrznego. W tym kontekście niezbędne będzie zwrócenie uwagi na naświetlenie miejsc nadzorowanych, konieczna ilość kamer czy też możliwość zdalnego sterowania wybranym systemem. Kluczowym elementem S A z pewnością kamery zewnętrzne oraz ich umiejscowienie. Odpowiedni model kamery do monitoringu domu. W ofercie rynkowej znajduje się wiele modeli kamer do monitoringu domu. Różnią się pomiędzy sobą kształtem, jakością przesyłanego obrazu, rozdzielczością, dostępnością funkcji dodatkowych, a co za tym idzie także cena kamery monitoringu. Na początku należy się zastanowić, ile kamer zamontować. Nie trzeba monitorować całej posesji, ale ustawienie oraz ilość kamer musi wystarczyć, aby zarejestrować każde wejście na teren działki. Dlatego też na pewno konieczny będzie podgląd na furtkę i bramę wjazdowa, na drzwi wejściowe, okna tarasowe i oczywiście na garaż. Jakie parametry kamer S A ważne? Obudowa kamery do monitoringu wbrew pozorom to niezwykle istotna kwestia. Najkorzystniej kupić model zewnętrzny, który ma odpowiednia obudowę odporna na różnorodne warunki atmosferyczne, a szczególnie silny wiatr, mróz i opady. Jednocześnie taka obudowa może mieć charakter wandaloodporny, aczkolwiek takie modele będą trochę droższe. W przypadku braku odpowiedniej obudowy wodoszczelnej i wiatroodpornej koniecznością staje się nabycie takiej ochrony, ponieważ tylko wtedy kamera zarejestruje obraz wyraźny i bez rozmycia. Ponadto nie ulegnie zniszczeniu przy pierwszej ulewie lub silnym wietrze. Obiektyw kamery do monitoringu w związku z tym, że kat obiektywu kamery zależy od długości ogniskowej oraz rozmiaru przetwornika. To przy wyborze kamery należy zwrócić uwagę na te parametry w kontekście obserwacji konkretnego terenu, ważne będzie, jaka długość i jak szeroki obszar ma być monitorowany przez kamerę. Standardowym obiektywem jest model trzy i sześć dziesiątych milimetra w kamerze z przetwornikiem jedna trzecia, który umożliwia obserwację kata sześćdziesiąt siedem stopni w poziomie, daje to około trzynaście metrów szerokości i około dziesięć metrów wysokości obserwowanego terenu. Zaleca się stosowanie kamer z obiektywami zregulowana ogniskowa, co pozwala dopasować szerokość ogniskowej do konkretnych potrzeb. Często stosuje się modele umożliwiające obserwację w zakresie od dziewięćdziesięciu stopni do około siedemnastu stopni, trzy i pięć dziesiątych do osiem milimetrów, dwa i osiem dziesiątych do dwunastu milimetrów.
Jeżeli zależy na szerokim kącie widzenia, to najlepsza jest ogniskowa dwa i osiem dziesiątych milimetra, natomiast kamery zewnętrzne na furtki czy bramę wejściowa. Dobrze, żeby miały zmienna ogniskowa w zakresie dwóch i ośmiu dziesiątych do dwunastu milimetrów. Takie wartości sprawdza się także przy dalszych odległościach. Przy odległościach powyżej czterdziestu metrów najlepsze będą kamery monitoringu z ogniskowymi sześć sześćdziesiąt milimetrów, pięć pięćdziesiąt pięć milimetrów albo pięć sto milimetrów, sprawdzają się na wyjątkowo dużych posiadłościach. Rozmiar przetwornika to zazwyczaj jedna trzecia. Istotna jest również ilość linii T L V, im więcej, tym lepszy obraz. Kolejna kwestia to rozdzielczość obrazu. Monitoring zewnętrzny domu wymaga rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt razy dziewięćset sześćdziesiąt bądź rozdzielczości Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt, aby cieszyć się dobra jakością obrazu. Kamery monitoringu H D lub Full H D umożliwia rejestrację wielu szczegółów. Trzeba jedynie zwrócić uwagę na to, że wysoka rozdzielczość przy jednocześnie wysokiej częstotliwości odświeżania mocno obciąża sieć. Wymienna lub regulowana optyka pozwala przybliżać konkretny fragment lub ustawić obiektyw, aby obejmował jak najszerszy widok. Warto również zdecydować się na kamerę z oświetlaczem podczerwieni I R, dzięki czemu jakość nagrań w nocy bądź przy kiepskich warunkach oświetleniowych nadal pozostanie na zadowalającym poziomie. Najczęściej będzie to promiennik podczerwieni I R mający zasięg do trzydziestu metrów. W kontekście słabego oświetlenia znaczenia ma też czułość kamery wyrażona w luksach i tutaj zasada jest taka, że im mniejsza wartość, tym lepsze możliwości kamery. Ceny kamer do monitoringu domu. Rozpiętość cenowa kamer jest dużą, co wynika z parametrów, jakie mają kamery do domu i w konsekwencji jakości czytelnego obrazu w normalnych i słabych warunkach oświetleniowych. Na cenę kamer do systemu monitoringu wpływają też klasa szczelności, kąt widzenia, wielkość pamięci wewnętrznej urządzenia czy dodatkowe funkcjonalności jak inteligentna analiza obrazu, możliwość podglądu obrazu w czasie rzeczywistym, detekcja ruchu, alerty w aplikacji mobilnej. Najtańsze S A modele kamer kopułowych do nadzoru wizyjnego o rozdzielczości sześćset czterdzieści razy czterysta osiemdziesiąt pikseli kosztują sto do stu pięćdziesięciu złotych, ale trudno od nich oczekiwać zadowalającej jakości obrazu. Znacznie lepsze będą kamery do domu gwarantujące niezła już jakość, z czujnikiem ruchu i kosztujące dwieście do trzystu złotych. Cena najtańszych kamerek obrotowych monitoringu o rozdzielczości identycznej jak kamery kopułowe wynosi dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu złotych. Naprawdę dobra kamera do domu Full H D ze stabilizatorem obrazu, komunikacja głosowa, automatycznym filtrem podczerwieni i wpięta w systemy alarmowe domu kosztuje czterysta do pięciuset złotych.
Można je zastosować w różnego typu systemach monitoringu, a więc zarówno analogowego, jak i H D C V I, H D T V I, I P czy A H D. Warto pamiętać, że zakup jednej kamery do domu mija się z celem. W warunkach monitoringu zewnętrznego dla domu najbardziej sprawdzają się cztery kamery na domu. Co ciekawe, najbardziej opłaca się kupić zestaw monitoringu złożony z czterech kamer, rejestratora, dysku, zasilacza impulsowego, przewodów. Taki zestaw monitoringu wychodzi to znacznie korzystniej, ponieważ tani zestaw monitoringu domu można dostać nawet za około osiemset złotych. A służace do monitoringu zestawy o całkiem niezłych parametrach za tysiąc do dwa tysiące złotych. Należy jedynie zwrócić uwagę na fakt, iż najtańszy zestaw monitoringu oferuje mała pojemność dysku, co w kontekście obrazu Full H D może okazać się kłopotliwe. Niekoniecznie te kamery będą miały wysoka rozdzielczość. Gotowy zestaw monitoringu ma tę zaletę, że wszystkie urządzenia S A ze sobą kompatybilne, więc unika się problemu dopasowania kamer do rejestratora i innego oprzyrządowania. Nie wymaga specjalistycznej wiedzy do konfiguracji. W monitoringu najczęściej wykorzystuje się kamery tubowe typu bullet lub kamery szybkoobrotowe. Jako ciekawostkę można dodać, że kamery atrapy to wydatek dziesięć do piętnastu złotych, a z sensorem ruchu kosztują około trzydzieści złotych. Rejestrator, czyli serce systemu monitoringu. Rejestrator to urządzenie, które zapisuje obraz przesyłany przez kamery. Jednocześnie przetwarza obraz i wyświetla go na monitorze L C D, telewizorze, na komputerze poprzez sieć LAN bądź dowolnym urządzeniu mobilnym. Większość dostępnych modeli ma możliwość przechowywania obrazu przez trzy do czterech tygodnie. Rejestrator zawsze dopasowuje się do ilości kamer. W przypadku domu jednorodzinnego zazwyczaj będą to cztery kamery, a przy dużych posiadłościach może zajść konieczność zastosowania ośmiu kamer. Przy wyborze rejestratora należy zwrócić uwagę na jego stabilność pracy oraz jakość rejestrowanego obrazu. Przy zapisie na dysku twardym na pewno jest gwarancja całkiem dobrej jakości, ale trzeba też pamiętać, że im większy obszar nagrania, tym mniej wyraźny obraz. W każdym razie obraz nagrany z pięćdziesięciu milimetrów i przy szerokości około dwudziestu milimetrów nie daje gwarancji zapisania naprawdę wielu szczegółów. Znaczenie ma również liczba klatek na sekundę. Na potrzeby domowe powinna wystarczyć wartość sześć klatek na sekundę, która pozwoli na dość płynną rejestrację zdarzeń. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, to ma ona większe znaczenie niż prędkość zapisu. Warto zdecydować się na wyższa rozdzielczość Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt. Kolejna kwestia to kompresja obrazu. Często spotykane S A modele o parametrach M P E G cztery, M J P E G, jednak lepsza jakość zapewnia kompresja H dwieście sześćdziesiąt cztery czy H dwieście sześćdziesiąt pięć, dzięki której bez problemu zapisuje się obraz na dysku twardym. Dodatkowo rejestrator powinien być wyposażony w co najmniej dwie porty U S B, jeden do zgrywania obrazu na dysk przenośny, a drugi do obsługi myszki. Wyjście H D M I. Możliwość podglądu obrazu poprzez sieć LAN. Funkcję detekcji ruchu.
Różne tryby zapisu obrazu, ciągły, z wyjść alarmowych, z detekcji ruchu. Oczywiście najlepsze będą te modele cechujące się prostota i łatwością obsługi. Rejestrator, który obsłuży jeden dysk i cztery kamery, kosztuje sto trzydzieści do dwustu złotych. Dysk twardy do rejestratora systemu monitoringu od razu należy podkreślić, że nie wystarczy zwykły dysk komputerowy i trzeba stosować odpowiedni dysk przeznaczony do pracy w rejestratorze. Dlaczego tak się dzieje? Niektórzy przekonują, że skoro rejestrator ma złacza SATA, to przecież można zamontować praktycznie każdy dysk z takim złaczem. Jednak żywotność tradycyjnego dysku komputerowego okazuje się za krótka, co wynika z braku przystosowania do ciągłej pracy dwadzieścia cztery siedem. W zamkniętym środowisku, czyli wewnątrz rejestratora. Jeżeli zależy nam na bezproblemowej pracy, to niezbędny jest dedykowany dysk do rejestratorów wyposażony w technologie podnoszące żywotność, zapobiegające powstawaniu różnego rodzaju błędów nagraniowych oraz posiadający specjalne protokoły. Dysk mający pojemność jeden T B kosztuje dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. Taki, którego pojemność wynosi dwa T B, a ponadto gwarantuje rejestrację obrazu przez długi czas, oznacza wydatek około czterystu do pięciuset złotych. Warto zaznaczyć, że w przeciwieństwie do dysków komputerowych te do rejestratorów należy wybierać pod kątem przeliczenia pojemności na ilość godzin ciągłego zapisu. Większa pojemność nie pozwoli w tym przypadku na instalację większej ilości programów. Przy czterech kamerach potrzeba dysku o pojemności jednego T B dla monitoringu analogowego w rozdzielczości dziewięćset oraz dysku czterech T B dla kamer A H D dwa tysiące linii, aby przechować materiał wideo przez czternaście dni. Można również podłaczyć dodatkowy dysk przez port U S B, co jest przydatnym rozwiązaniem podczas naszej nieobecności, N P. W okresie wakacyjnym. Kiedy zapełni się dysk wewnętrzny, to automatycznie zacznie się zapis na dysku dodatkowym. Zasilacze kamer domowego monitoringu do poprawnej pracy systemu potrzeba też odpowiedniego zasilania kamer, które realizuje się na dwa sposoby: zasilacze klasyczne z listwami zasilającymi. Zasilacze buforowe, czyli awaryjne. Czasami o tym się zapomina, natomiast zasilacz awaryjny może się okazać naprawdę kluczowym elementem systemu monitorowania domu, kiedy zdarzy się awaria sieci. Na pewno przyda się w razie różnego rodzaju zdarzeń losowych, jak zanik prądu w wyniku awarii albo celowe działanie przerywające przesył energii przy włamaniu. Dzięki zasilaniu awaryjnemu kamery będą w stanie dalej pracować, a rejestrator nagrywać jeszcze przez około trzydzieści do czterdziestu minut. Zasilacz awaryjny U P S należy podpiąć do sieci, a także wpiąć do niego wtyczkę od rejestratora i zasilania kamer. W ten sposób zasilacz staje się niejako rozgałęznikiem zasilania. Cena takiego klasycznego zasilacza z listwami zasilającymi to kilkadziesiąt złotych, natomiast bardziej zaawansowane technicznie modele Zasilaczy buforowych wyposażonych w akumulator podtrzymujący pracę kamery przy braku zasilania sieciowego kosztują co najmniej sto złotych. Inne elementy instalacji monitoringu w domu prywatnym oprócz kamer, rejestratora, dysku i zasilacza niezbędne jest również oprogramowanie umożliwiające jednoczesny podgląd obrazu z kilku kamer na jednym monitorze, rejestrację aktywności czujników, podgląd na komputerze, a także podgląd i zarządzanie całym systemem monitoringu poprzez smartfon, inne urządzenia mobilne. Oprogramowanie najczęściej jest dostarczane razem z rejestratorem. Ponadto potrzeba też przewodów zasilających i transmisyjnych, kabel komputerowy U T P, F T P oraz przewód koncentryczny z zasilaniem modulatora pozwalającego na bieżący podgląd bez konieczności rejestracji obrazu oraz ułatwiających montaż kamer i użytkowanie akcesoriów, jak złaczki, uchwyty i obudowy. Przewody sygnałowe podłącza się do kamer i rejestratora za pomocą gniazda B N C. Warto pamiętać, że kamery cyfrowe do monitoringu I P wymagają okablowania typu skretka U T P i to zazwyczaj cat pięć, osiem zero, pięć milimetrów. Przy oka koncentrycznym sprawdzają się szczególnie kamery hybrydowe. Czasami zdarza się, że zakupiona kamera nie ma zintegrowanego obiektywu i wtedy należy go dokupić. Do wyboru S A modele stałe bądź regulowane ze zmienna ogniskowa. Te drugie pozwalają na zdecydowanie większą swobodę pod względem dostrajania kata widzenia oraz ostrości. Obiektyw szerokokatny albo T Z W. Kamera obrotowa z pewnością przydadza się przy nadzorowaniu większych przestrzeni. Jeżeli ma być rejestrowany również dźwięk, a nie tylko sam obraz, to przydatny okazuje się moduł audio czy wbudowany mikrofon. Jaki monitoring do domu jednorodzinnego wybrać? Monitoring analogowy A H D czy monitoring I P? Tradycyjny monitoring domu analogowy. Analogowa technologia przesyłu obrazu znana jest od wielu lat. Kamery analogowe do monitoringu składają się ze światłoczułej matrycy, przetwornika, obiektywu i obudowy. Przez obiektyw światło trafia na matrycę i jest następnie zmieniane na impulsy elektryczne. Z kolei te impulsy zostają przetworzone na sygnał ciągły dwumiarowy, który jest podawany na wyjściu wideo. Taki analogowy sygnał jest przesyłany kablem do rejestratora. Dawniej zapis następował na taśmach magnetycznych w czystej postaci, obecnie zostaje przetworzony z sygnału analogowego na cyfrowy, co pozwala na zapis na dysku H D D, a także podgląd i jego odtwarzanie. Takie rozwiązanie charakteryzuje się prostota i niska cena. Jednak trzeba mieć też świadomość niskiej jakości sygnału analogowego. Nie można liczyć na większą rozdzielczość niż dziewięćset sześćdziesiąt razy pięćset siedemdziesiąt sześć, a to jednak trochę mało w stosunku do potrzeb sprawnego monitoringu domu. Ograniczone możliwości tradycyjnego monitoringu analogowego sprawiły, że ta technologia praktycznie odchodzi do lamusa i jest zastępowana przez technologię A H D wykorzystująca sprawdzone rozwiązania technologii analogowej, ale oferująca zarazem obraz najwyższej jakości. Monitoring domu. Technologia A H D. Monitoring domu A H D łączy w sobie zalety tradycyjnej technologii analogowej z innowacyjna technologia bezprzewodowa i jest hitem ostatnich lat.
To niewątpliwie doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy pragną przejść ze starej technologii na nowsza. Kiedy zastosuje się wyjście C V B S, to kamery bezprzewodowe A H D podłącza się analogowo do systemu. Obraz z kamer jest nadal przesyłany kablami koncentrycznymi, skretka L T P, a najczęściej dwiema żyłami przewodu U T P do rejestratora, gdzie sygnał jest przetwarzany, rejestrowany i wyświetlany. Jednak to inny rodzaj sygnału niż w tradycyjnej technologii analogowej. Kamery mają przetworniki cyfrowe, więc obraz jest kodowany w jakości cyfrowej, bez ograniczeń związanych z cechami sygnału ciągłego. Rejestrator nie konwertuje sygnału analogowego na cyfrowy, ale przetwarza sygnał odebrany w celu jego zapisu bądź wyświetlenia. Technologia A H D jest w pełni kompatybilna z technologią analogowa i w razie potrzeby zarówno kamery, jak i rejestratory A H D mogą pracować w trybie analogowym. Zestawy do monitoringu A H D zalety, pełna kompatybilność z technologią analogowa i bezproblemowe przejście z analogowego monitoringu na cyfrowy. Wysoka jakość obrazu Full H D. Łatwa i szybka instalacja. Stabilny i bezawaryjny system. Technologia ta świetnie się sprawdza w przypadku monitoringu domu. Cena oczywiście będzie wyższa w stosunku do tradycyjnej technologii analogowej. Najtańsze zestawy do monitoringu z czterema kamerami kosztują około osiemset złotych. Monitoring domu, technologia I P pojawiła się wcześniej niż A H D. Pozwala przede wszystkim pominać ograniczenia związane z przesyłaniem sygnału tradycyjna technologia analogowa. Kamery mają specjalne moduły sieciowe umożliwiające przesyłanie sygnału cyfrowego z wykorzystaniem infrastruktury sieciowej. Otrzymywany obraz ma wysoka rozdzielczość. Monitoring domu I P można rozbudować i konfigurować na swojej posesji według potrzeb, ponieważ monitoring bezprzewodowy wykorzystuje się sieci LAN, W LAN i W A N. Uwaga! W przypadku tego monitoringu domu bezprzewodowy jest wyłącznie przesył obrazu, natomiast same urządzenia muszą zostać podłączone do zasilania. Zalety I P. Doskonała jakość obrazu, H D, Full H D, w wysokiej rozdzielczości, kamery I P rejestrują obraz nawet cztery K. Niektóre nowoczesne kamery I P mają wbudowany mikrofon. Niepotrzebna specjalna instalacja, a jedynie dostęp do sieci internetowej. Możliwość konfiguracji monitoringu w sieci, dzięki temu można obserwować jednocześnie N P. Dwa budynki. Monitorowanie i zarządzanie I P z dowolnego miejsca na świecie, świetna opcja podczas wyjazdów wakacyjnych. Informacje rejestrowane S A na serwerach zewnętrznych, więc ewentualni włamywacze nie będą mieli możliwości usunięcia kopii nagrania. Problemem jest zaś występowanie opóźnień w przesyłe sygnału z kamery I P. Monitoring domu I P, jeśli chcemy mieć do niego dostęp z dowolnej lokalizacji, wymaga również wyjątkowo stabilnego łącza, w innym przypadku będą występować przerwy w przesyłaniu sygnału. Kłopotliwa bywa również prawidłowa konfiguracja systemu i nie każdy sobie z tym zadaniem poradzi samodzielnie. Nie ma również możliwości modernizacji starej instalacji w oparciu o technologię I P, ponieważ te zestawy do monitoringu nie są kompatybilne z innymi systemami monitoringu.
Decydując się na najtańsze zestawy bezprzewodowego monitoringu do domu I P, trzeba liczyć się z cena około tysiąca złotych. Trudno jednoznacznie stwierdzić, która technologia jest najlepsza. Wiele zależy od konkretnych potrzeb domowników, a wybór ma znaczenie w kontekście działania całego monitoringu. Na pewno nie należy inwestować w przestarzała tradycyjna technologia analogowa, ponieważ jakość wideo pozostawia wiele do życzenia. Monitoring domu I P idealnie sprawdza się tam, gdzie nie ma możliwości położenia kabli, ale jest dostęp do sieci Wi-Fi. Trzeba jedynie dopilnować, aby nie zachodziły żadne problemy z przesyłaniem obrazu. Oznacza to, że sieć powinna zostać dedykowana wyłącznie systemowi monitoringu. W innym przypadku będą pojawiać się zakłócenia, opóźnienia związane z pracą sieci mogą być dość dokuczliwe, nawet kilkuminutowe. Monitoring domu jednorodzinnego w technologii I P jest również dobrym rozwiązaniem dla osób, którym szczególnie zależy na rejestrowaniu obrazu i możliwości zdalnego nadzoru online N P za pomocą smartfonu. Jeżeli dom często pozostaje bez opieki, to na pewno monitoring bezprzewodowy domu jednorodzinnego będzie lepszym pomysłem niż przewodowy. Monitoring w domach jednorodzinnych. Z kolei technologia A H D gwarantuje równie wysoka jakość wideo, ale bez opóźnień. Jest więc w zasadzie niezawodna. Jeżeli najważniejszy będzie podgląd w czasie rzeczywistym jednego obiektu, to A H D sprawdzi się doskonale. Podsumowując, monitoring domu to kluczowy element zapewniający bezpieczeństwo i komfort w naszym codziennym życiu. Wybierając odpowiedni system, warto zwrócić uwagę na jego cenę, parametry techniczne oraz najważniejsze elementy, takie jak kamery, czujniki ruchu czy systemy alarmowe. Inwestycja w monitoring to nie tylko ochrona mienia, ale także spokój ducha. Pamiętajmy, że dobrze dobrany system może znacząco wpłynąć na nasze poczucie bezpieczeństwa. Dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do subskrypcji, aby być na bieżąco z naszymi materiałami.